Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Chcę się dzisiaj z Wami podzielić tematem, który zgłosił do nas jeden z klientów, mianowicie pisk podczas hamowania. Ja wiem, że pisk wiecznie żywy podczas hamowania. Na czym problem polegał? Klient zamontował zestaw tarcz i klocków hamulcowych do samochodu Volvo, zamontował produkt aftermarketowy, kupił u jednego z naszych dystrybutorów i po jakimś czasie eksploatacji no, użytkownik zgłosił mu, że mu piszczy podczas hamowania. No, <clears throat> pisk jest y, niedogodnością i jeżeli mamy tylko taką możliwość, to staramy się weryfikować, czy problem powstał rzeczywiście w produkcie, w montażu. W tym wypadku była możliwość zweryfikowania tej, tej, tej zgłoszonej reklamacji przez użytkownika pojazdu. Podjechaliśmy do warsztatu, żeby rozpoznać ten problem i moi drodzy, no, klient powiedział: oj, kupiłem już oryginalne klocki hamulcowe, zamontowaliśmy klientowi, on już jeździ i nie ma żadnego pisku. Na szczęście warsztat nie zgłosił reklamacji do dystrybutora na piszczące klocki hamulcowe, w związku z czym mogliśmy te klocki hamulcowe pozyskać do weryfikacji. No i co się okazało? Biorąc te klocki do ręki, <clears throat> można w bardzo prosty sposób zweryfikować, czy był poprawny montaż tych klocków hamulcowych. To są klocki hamulcowe z tak zwanymi cechami klocka kierunkowego, czyli jest wyraźne oznaczenie pokazujące kierunek obrotu tarczy do jazdy na wprost, czyli jak ten klocek ma być umieszczony w zacisku. Co więcej, to jest taka duża literka R, a po przeciwnej stronie L. No to też jest wskazówka. Tak by się wydawało. A okazało się, że warsztat zamontował to odwrotnie. Po czym poznać na klocku samym używanym, że był zamontowany odwrotnie. Zawsze od ataku tarczy hamulcowej, czyli w miejscu, gdzie tarcza wchodzi, nazwijmy to w zacisk, są zazwyczaj nie, zanieczyszczenia bardzo duże. No to są, jak to działy reklamacyjne nazywają, wtrącenia ciał obcych. Tak. I takie lejkowe wyrwy w klocku. Jest to naturalne e, podczas eksploatacji takiego zestawu. Czyli można było zaobserwować, że z tej strony <clears throat> tarcza atakowała klocek, tak? A jak atakowała go z tej strony, no to ciekawostka, bo strzałka pokazuje, że jest w przeciwną stronę. Pokazaliśmy to w warsztacie, przyglądnęli się klockom i powiedzieli: A kto to patrzy podczas montażu? Moi drodzy, z rzeczy ciekawszych. Ten klocek, który jest aftermarketowy, jest identycznie zgodny z klockiem hamulcowym tym, który został zakupiony w opakowaniu producenta. Jest tutaj nawet numer mieszanki charakteryzujący ten klocek hamulcowy i to jest jeden do jeden ten sam. Co więcej, normy, nawet normy emisji pyłów i tej zawartości miedzi są identyczne, czyli prawdopodobnie to były te same serie. Ja wiem, że w ferworze walki nie zauważamy kierunku montażu, a klocki pasują jeden do jeden, lewa, prawa strona, ale musimy zwracać uwagę, kochani, na oznaczenia, które warunkują prawidłowy montaż takiego klocka hamulcowego. Pokazuję to na szkoleniach i koledzy też, którzy uczestniczą w szkoleniach, mówią, no szewski błąd. Tylko że jak powstanie pisk podczas hamowania, to rzadko kiedy warsztat powie, ojejku, drogi kliencie, ja źle zamontowałem. Zazwyczaj jest problem w produkcie. Nie fajnie, ale jak będziemy zwracać na to uwagę, nie będziemy popełniać tego typu błędów. Mam nadzieję, że Wam się uda. Pozdrawiam.